Sprytne dwa tory to zgrabny tytuł artykułu o mijankach dynamicznych opublikowanego na łamach Z Biegiem Szyn w ubiegłym roku, który był inspiracją dla powstania tego odcinka. Czym są mijanki dynamiczne? Na czym polega ich spryt i dlaczego w Polsce mają szansę zyskać większą popularność dopiero po wdrożeniu horyzontalnego rozkładu jazdy? Zapraszam na kolejny odcinek z cyklu Idea w 5 minut. Na linii jednotorowej krzyżowanie pociągów, czyli mijanie się dwóch pociągów jadących w przeciwnym kierunku, może następować tylko na stacjach. Stacja, której układ umożliwia wyłącznie krzyżowanie i wyprzedzanie się pociągów, nazywana jest mijanką. Krzyżowanie pociągów wymaga postoju na mijance co najmniej jednego z nich, a czas tego postoju z reguły musi być dłuższy niż minimalny czas postoju handlowego, co w rezultacie wydłuża czas przejazdu. Żeby skrócić ten czas do minimum, lokalizacja mijanek powinna być dostosowana do rozkładu jazdy. No dobrze, przeanalizujmy taki przykład. Linia jednotorowa z A do F. Narysujemy wykres ruchu pociągów. Na osi poziomej czas, a na osi pionowej droga. We wszystkich zaznaczonych punktach od A do F mamy mijanki z przystankiem osobowym. Wyznaczmy sobie godziny, w których pasażerowie chcieliby dotrzeć do stacji docelowej. Niech będzie to szczyt poranny. Pierwsi pasażerowie chcieliby dojechać do centrum aglomeracji zlokalizowanego w punkcie F o 5:40, potem 6:40, 7:40, 8:40 i tak dalej. A do tego dogęścimy połączenia do taktu 30-minutowego. W kierunku przeciwnym do miejscowości A, w której jest zlokalizowanych kilka fabryk i dużych zakładów produkcyjnych, chcielibyśmy dojechać na 5:45, 6:45 i 7:45. I tak samo dogęścimy pociągi do taktu 30-minutowego. Taki wykres ruchu jest oczywiście nieprawidłowy, ponieważ oznaczałby, że pociągi krzyżują się na jednotorowym szlaku. Wprowadzimy więc modyfikację rozkładu jazdy w taki sposób, aby krzyżowanie odbywało się na mijankach. Jeżeli utrzymamy czas przejazdu w kierunku do centrum aglomeracji, to wydłużymy czas przejazdu w przeciwnym kierunku, z 34 aż do 45 minut. Alternatywnie możemy poszukać kompromisu i wtedy czas jazdy w obu kierunkach wydłuży się z 34 do około 40 minut, a takt ulegnie pewnemu zaburzeniu. Ale jest tutaj jeszcze jedno, dużo lepsze rozwiązanie. Gdybyśmy tor główny dodatkowy mijanki w punkcie C wydłużyli o nieco ponad 2 km, tworząc krótki odcinek dwutorowy, to udałoby nam się wytrasować wszystkie pociągi z czasem przejazdu 35 minut, czyli o 5 minut krócej niż w poprzednim rozwiązaniu. Na takim dwutorowym odcinku pociągi mogą mijać się w trakcie jazdy bez dodatkowego postoju, dlatego taki układ nazywany jest mijanką dynamiczną. Gdybyśmy poszli o krok dalej i na całym 6-kilometrowym odcinku CD wybudowali drugi tor, to dodatkowo znacznie zwiększy nam się elastyczność prowadzenia ruchu w sytuacji opóźnień pociągów, ponieważ krzyżowanie może nastąpić w dowolnym punkcie tego odcinka.
Niewiele przykładów mijanek dynamicznych można znaleźć na polskiej sieci kolejowej. Karol Trammer w swoim artykule przytacza dobry przykład z rewitalizacji linii kolejowej nr 207 na odcinku Toruń Wschodni-Chełmża. Wykorzystano tutaj równoległy przebieg linii kolejowej nr 207 do Chełmży i linii nr 246, pełniącej funkcję dojazdową do bazy paliw w Zamku Bierzgłowskim. Na odcinku wspólnego przebiegu wymieniono nawierzchnię w obu torach i zakończono go rozjazdem łączącym obie linie, niewielkimi nakładami tworząc w ten sposób około 2-kilometrowy odcinek dwutorowy, mogący pełnić funkcję mijanki dynamicznej. Dlaczego tak mało mijanek dynamicznych znajdziemy na polskiej sieci kolejowej? Ich wprowadzenie jako rozwiązania systemowego miałoby uzasadnienie dopiero w przypadku opracowania stałego, cyklicznego rozkładu jazdy pociągów, obejmującego całą sieć kolejową, mówi Przemysław Zieliński ze spółki PKP Polskie Linie Kolejowe, cytowany w artykule. Rzeczywiście przy zmienności rozkładu jazdy w polskich warunkach mogłoby się okazać już przy oddawaniu nowej mijanki dynamicznej do eksploatacji, że owszem byłaby bardzo przydatna, ale nie tutaj, tylko na przykład 10 km dalej. Prace nad takim rozkładem jazdy, czytelnym, cyklicznym i stabilnym, czyli horyzontalnym rozkładem jazdy już trwają w spółce CPK, a prowadzone są we współpracy z PKP PLK, Ministerstwem i Centrum Unijnych Projektów Transportowych. Według tej wizji rozkład jazdy będzie w pełni zrozumiały dla zwykłych śmiertelników, a nie tylko miłośników kolei. Połączenia kolejowe mają być oznaczone jak trasy autobusowe czy tramwajowe, odjeżdżające ze stacji o stałych końcówkach minutowych, z czytelnymi możliwościami przesiadek i infrastrukturą dostosowaną do rozkładu jazdy, a nie na odwrót. A tymczasem kończę i zabieram się za lekturę kolejnej wakacyjnej korekty rozkładu jazdy. Dziękuję za oglądanie, pozdrawiam.